Hejo, ponownie DB Legends. Dzisiaj pokrótce powiem, co tam jakby u mnie się dzieje, co tam robię w tej gierce przez ostatni czas, bo jak wiecie lub nie wiecie, powoli do niej wróciłem, szczególnie na summony. Teraz się tak no po prostu patrzę, jak to wygląda na co dzień, co tu się dzieje. Orientuję się, czy będę w nią grał, czy nie będę w nią grał. Zdobywam powoli te kryształy, wydaję kryształy. No jakby jest rocznica, więc na pewno o dziennych dziś nie zrobiłem, ale teraz zrobimy bonus battle jeszcze 2 razy czy 3 i zużyjemy energię i będzie. Także jeżeli chodzi o moje zaangażowanie w tę grę, to jest PvP jedno, by przegrać, odpalić jakieś auto. Tutaj gram ten event z Goku 3 razy, teraz jest chyba exp razy 2, także jest exp razy 2 czy nie? W każdym bądź razie tam jest szalony exp. Nawet bez tego sobie gram to codziennie te 3 poziomy i mi dużo postaci do przodu skoczyło. To sobie skipuję. Ustawiam cały czas drużyny, żeby mi się exp nie marnował. Jakby tutaj widzicie, że te... No, ustawiam drużynę do expienia i też tym po prostu wbijam większą ilość postaci na 5000 poziom. Nie wiem, czy to ma <laughs> jakiekolwiek znaczenie, ale w celach kolekcjonerskich jakoś to robię, tak? Jakby <laughs> widzę, że takie coś może mieć sens. Na razie tych soulów ich im nie daję. No i są dzienne misje zrobione. Który login bonus już mam 10, wcześniej był ten 14, czyli 24 dzień bodajże jestem z rzędu zalogowany i dzienne misje zrobiłem. A summony na razie no to zbieram i raczej będę zbierał. Kryształy, choć no mógłbym dokończyć któryś step, który był tu, chyba nie jest mi potrzebny. Wcześniej były mi potrzebne te monetki, do czegoś mi brakowało, żeby mieć tikety, więc sobie dorobiłem za tikety summony. Tu nas twórcy zbombardowali summonami, także tego jest mnóstwo. Tu mamy single summon, jakiś ticket, zużyjemy sobie. W ogóle, <laughs> zaraz zobaczycie albo i nie, był taki baner, który dawał gwarantowane SP. Tam po prostu się ich robiło tony. To po prostu były tony SSR-ek. SP postaci. Zaraz zobaczymy, czy on nadal jest, bo ostatnio nie robiłem. 3 gwarantowane. Jedna gwarantowana Legends Limited, a niech będzie. Zobaczymy, co tam wpadnie. Ale jakby ilość tych postaci jest tak przytłaczająca, że ja nawet właśnie, że teraz trafię sobie takiego Gohana, <laughs> nie wiem jakkolwiek mi to jest pomocne do gry. Zobaczcie, tu jest SP gwarantowana, a mamy tak dużo ticketów do zrobienia i ja już tu mówię, z 60 to wydałem jak nic.
I cyk, i nowe SP. To nawet jakby ktoś założył teraz konto, to z tych ticketów tyle SP wpada. No tylko pytanie, jak bardzo one są już outdated, no już w ogóle są nie do użytku, to jest inna kwestia. Także jakby wcześniej też często robiłem summony za 20, żeby zrobić sobie taki, wiecie, dzienny ticket, no 5 razy taniej niż zwykły, to jest dobra promocja. Ale jak tu <laughs> coś takiego dali, że nadrabia się mnóstwo, no 100 SSR z tego baneru dostanę łącznie, no to jakby chyba nawet nie widzę sensu wydawania tych 20 kryształów, tylko lepiej zbierać na nowy baner. Choć nie wiem, zobaczę. I patrzymy co nowego. Goku, Skip, Bardock, SS God, SS Goku. <laughs> Nie, to jest naprawdę coś. I ja już dużo ich trafiłem, a tu nadal mi wchodzą nowe. Jakby jak ja patrzyłem tą listę ogólnie SP postaci, to mówiłem, wow, ich jest dużo, mam dużo. To już wtedy jakby byłem tego świadomy, że pomimo tego, że nie grałem już rok, 4 lata czy ileś z przerwą, to dużo tych summonów postaci było. Gdzieś tam poboczne one były. Goku Black, fajna poza. Zobaczymy co nowego. Vegeta. Vegeta, każdy Vegeta tak samo wygląda, zwykły basic. No i gwiazdki natrzepane na tych postaciach, co też pomoże na ewentualnie jakąś drużynę. Tak zawsze te bonusy, tak jak tutaj, tak, może być lepszy pobocznie. Toppo ładnie wygląda, God of Destruction, ładnie go tu narysowali. Tournament of Power wcześniej klikałem ręcznie, teraz na auto to klikam. No, powiem wam, że to jest całkiem przyjemna, szybka sprawa. Ja sobie jakby cenię, o, już się nawet skończyło, nowy sezon mamy. Cenię szybkość dziennych jakby misji. Level. Level mam na dole. To może tak zrobimy. Będzie level na górze. Kogo tu damy? Naprawdę to dam pierwszą lepszą postać. Aha, już jakby mamy całą drużynę, nie będę tu podmieniał żadnych innych. Zagramy tym, co jest. Auto? Automat nie mogę jeszcze? Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Hop. Hop. O, tu jest też fajnie, że jest niby na każdą walkę możemy sobie zmienić ustawienie postaci, co nam zwiększy bonus jakiś.
A nie korzystam z tego. <laughs> Jakby ja tu robię auto, hop, o jedno tylko kliknąłem. Ten automat też wbrew pozorom nie jest taki szybki. Jakby po prostu właśnie jest tu jakaś animacja, mogłoby być po prostu skip i win, koniec. Rzadko mi się zdarza, raczej mi się nie zdarzy, że przegram tutaj. Oczywiście może być tak, że gdzieś tam przegramy i to nam utrudni grę. Ale trudno. Także mamy to. PvP mam, które mnie bardzo odrzuciło do tej gry ostatnio. Jakby ja rozumiem, że ktoś może grać na komputerze i ma tą reakcję dużo szybszą ode mnie niż ja paluszkiem na tym telefonie z lagiem na internecie, tak, rozumiem, ale jak po prostu, nie, po prostu mogłem wystawić postać, dwie takie bitwy miałem, że stawiam postać i co bym nie kliknął w bok, w który, nie mogłem żadnego uniku zrobić. Zmienić postać, zaraz mnie gościu i tak niszczył. Także byłem mega, ale to mega <laughs> niezadowolonego z tego PvP. Ja jakby sobie już przypomniałem, że to jest powód, dla którego przestałem w to grać. Jakby przestałem, miałem też gorszy telefon, więc jeszcze gorsza była reakcja na PvP, ale teraz się też dużo to nie poprawiło. Czy no, mam lepszy telefon, normalny telefon, nie że nie wiadomo jaki, no ale na PvP. No mam też słaby rank, więc tam z większością osób powinienem sobie dawać radę, jakbym zrobił normalną drużynę, ale nie mam takiej motywacji do grania. Co ciekawe, tu też nie dają w prezentach mega dużo rzeczy, więcej w jakichś dziennych miejscach i tak dalej. Także trzeba grać, a nie tylko się zalogować. Te misje. Powinien być guzik accept all, bo mi się nawet nie chce wchodzić w te eventy i klikać, chociaż wiem, że to jest jednorazowe i muszę to klikać, bo potem to przepadnie, bo to są specjalne eventy. Dobrze, także to taka moja pogadanka, jak ja widzę tam, co tu, co robię, czego nie robię. A moje postacie mogę wam na szybko pokazać. Hop. Bo tak jak mówię, już trochę dużo ich wylewelowałem. No i co, no jakby idę na łatwiznę, po prostu je leveluję. Co prawda mógłbym to robić w treningu, bo widziałem, że trening też bardzo szybko je podnosi im poziom i z głowy. Total Power Level. Ciekawe, czy tutaj Total Power Level coś daje. Nie wiem, w Dokanie coś daje, to i tu powinien być jakiś bonus. Zobaczmy, ile postaci jeszcze nie mam. No jakby jesteśmy na... Wow, powiedzmy 40% mogę nie mieć nadal. Także sporo za mną, znaczy sporo mi brakuje.
Za dużo tych SP dają, zdecydowanie za dużo SP dają do tej gry. Dobra, także tak to wygląda. Dajcie znać, co u was tam w trakcie tej rocznicy, coś co się dzieje, bo no ja aż tak nie korzystam, może ktoś inny skorzysta z rocznicy. Na przykład tu był event, który, o, teraz jest Janemba, wcześniej był cel, raz tylko zagrałem, to jest takie PvP, co-op, znaczy PvP, walka z bossem, bardziej pod co-op podchodzi. Trzeba trochę zboostować drużynę na to. To są spoko nagrody, tym bardziej, że wylosowałem postać, która tu daje lepsze damage. Ale tyle. Dobra, trzymajcie się, hej.